Marzeno, jesteśmy na uroczystej premierze najnowszej książki pod nazwą Podręcznik dobrych praktyk branży beauty.
Zgadza się.
E, powiedz, dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w danym projekcie, a przede wszystkim powiedz naszym widzom, e, czego dotyczył wywiad, który został z tobą przeprowadzony i ostatecznie znalazł się w książce.
Hmm. E, właściwie to długa by była historia, żeby opowiedzieć wszystko. E, dlaczego znalazłam się w tej książce? Wiesz co, chodziło mi o to, aby podzielić się moją historią, e, która jakby zaczyna się dziewięć lat temu, kiedy rozpoczęłam produkcję własnych kremów botanicznych, dlatego że bardzo poważnie zachorowałam na nowotwór skóry. Poszukiwałam naturalnych kosmetyków, no i żadnego takiego, który by mnie odpowiadał, nie znalazłam i postanowiłam ukręcić swój własny krem. To było dziewięć lat temu. Od tego czasu upłynęło bardzo dużo i też dużo się zadziało. Dzisiaj jakby mm, e, chciałabym każdą kobietę zachęcić do tego, aby tworzyła swoje własne kosmetyki, bez chemii, naturalne, z ziół, z dobrą energią, e, w pięknych przestrzeniach starych dworków i pałaców, tam gdzie ja organizuję warsztaty, między innymi ziołowe przyjęcia. W tej książce opowiedziałam swoją historię i pokazałam, że branża beauty to również zielarstwo, które ukochałam ponad życie. Zielarstwo jest moją pasją, misją a i wielką radością. Chciałabym się z nią, chciałam się z nią podzielić i też z moją historią, która nie była łatwa i też niełatwa droga do tego, aby tworzyć kosmetyki botaniczne bez sztucznych dodatków, bez chemii.
Czy twoim zdaniem dany podręcznik jest potrzebny na polskim rynku? Czy to dla osób początkujących, czy ewentualnie już dla osób zaawansowanych, którzy już od dawna pracują w branży beauty?
Myślę, że tak. Sporo ciekawych wywiadów, zdążyłam już kilka nawet przejrzeć. Wydaje mi się, że taką książkę powinna mieć każda kobieta, która, która styka się z branżą beauty, która ma swój gabinet, żeby mogła porównać, zobaczyć, dotykać tej inności każdego gabinetu, każdej kobiety, energii, żebyśmy mogły wzajemnie się wspierać, poznawać. Takie kompendium kobiet z pozytywną energią.
Pytań poza kamerą, poproszę mi nazwisko i nazwa firmy.
Marzena Wojtkowiak, jestem autorką projektu Ziołowe Przyjęcia.